A, ale dzisiaj ładny dzień. Muszę szybko wstać. O! Dobrze, szybciutko zaścieliłam łóżeczko, więc już jest dobrze. A tak w ogóle to ja mam na imię Tysia i jestem mamą Sary. I w ogóle to nie będę przedstawiać za inne dziewczyny ich imion, no bo one się same przedstawią, ale pokażę wam, jak wygląda moja córeczka Sara. To jest właśnie Sara. Aktualnie teraz śpi ze swoją siostrzyczką Klarą. Znaczy no siostrzyczką, one po prostu, my mieszkamy razem i dlatego one się nazywają siostrzyczkami, więc my już je i tak też nazywamy, że są siostrami. Mają też jedną niby siostrzyczkę, która ma na imię Chealsea, ale to ją zobaczycie, jak zjedziemy windą. Ojejku, lampeczki się zaczepiły. Wika, Ola, wstawajcie! Och, no dobrze, już wstaję. O matko, Tysia, dlaczego mnie budzisz? Tysia, dlaczego ty mnie budzisz? No bo już bardzo długo śpicie. Ola, wstawaj! Ach, no dobrze, już wstaję. No, w końcu. Trzeba tutaj jakąś dyscyplinę chyba wprowadzić. No bo wy, kurczę, nie wiem, śpicie całymi dniami. Oj, tam już nie przesadzaj, Tysia. A to jest nasz piesek Kruszynka. Przywitaj się, Kruszynko. Wika, obudź Chealsea. Wiem, nie musisz mi robić, co mam robić ze swoją córką. Chealsea, Chealsea. Chealsea, wstawaj, kochanie. O, no dobrze, już wstaję.
Mamusiu, dlaczego mnie budzisz? Ponieważ już wstał nowy dzień. 5 minut później Ola budzi Klarę i Sarę. Klara, Sara, wstawajcie. Ale mamo. Nie ma żadnego mamo, Klara. Wstajemy i to raz, dwa. Dziewczynki wstały, a dzień potoczył się raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Wieczór. Chealsea, Sara, Klara, my idziemy na kolację, ponieważ dawno już nie byłyśmy na kolacji, tak w trójkę. No i wy zostajecie same, no bo po prostu nie ma wolnych niań, a przecież poradzicie sobie same w domu. Pewnie, że sobie poradzimy, mamo, no coś ty, nawet nie musicie się o nas martwić. Tak, w ogóle nie musicie się o nas martwić, mamo, nie przesadzajcie. Oj, Saruś, ja się chyba troszkę będę jednak bała, bo Wika nie ma się czego bać, ponieważ Chealsea, ty już jesteś duża. Dziękuję, ciociu. Ale Sara jest młodsza od ciebie, ja się boję. Przypilnujesz ją, proszę. A od czego są starsze siostry, ciociu? No właśnie. Mamo, mamo, od czego są starsze siostry? Na pewno przypilnują nas. Tak, mamo, nie musisz się nic o mnie martwić. Chealsea już jest duża i mnie na pewno przypilnuje. Dobrze, dziękuję, Saruś, i dziękuję ci, Chealsea. Klara, ty też się nią troszkę zaopiekujesz? Pewnie, że tak, ciocia. No to papa, córeczko. I co? My już idziemy. Bawcie się dobrze, papa. Tylko nie rozrabiajcie za bardzo, no bo nie chcemy tutaj żadnych szkód. Tak, tak, tak. Mam nadzieję, że nie będziemy musiały niczego opłacać, dziewczyny. Tak, raczej na pewno. Tak, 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 na pewno. No to jedźcie już. To pa, pa! Pa! No i dziewczyny pojechały. Okej, dziewczyny, chata wolna, to możemy robić wszystko, co tylko nam się spodoba. Ale mama i ciocie mówiły, żebyśmy nie robiły żadnych niebezpiecznych rzeczy, ani nic. Tak, to prawda, zgadzam się z Sarą. Oj, dziewczyny, przecież jak się chwilkę pobawimy, to przecież nic nam się nie stanie. Nawet mama i ciocie nam życzyły dobrej zabawy. No faktycznie, no to może pobawimy się.
No dobrze, ale w co? W księżniczkę, wróżkę i syrenkę. Ja zaklepuję wróżkę, ja syrenkę, a ja chcę księżniczkę. No to dogadane, to się tylko teraz trzeba ubrać. Kurczę, dziewczyny, nie znalazłyśmy żadnych potrzebnych rzeczy, na przykład korony, na przykład płetwy, czy jak to tam się mówi, ten ogon syreny, o tak, i żadnych skrzydeł, ale może po prostu pozjeżdżamy na zjeżdżalni, no bo mamy nam zawsze pozwalają w zimę na przykład jechać do basenu bez wody, no bo wtedy nic nam się nie stanie. Tak, to możemy nawet robić bez opieki. W lato też możemy to robić. To dziewczyny, dawajcie, jedziemy. Okej, pierwsza jadę ja. Uwaga. Uuu! Ojej. Stanęłam. Uuu! Jej, Klara, Klara, chodź szybko, zobacz. Co się stało, co się stało, co się stało? Klara, nie uwierzysz własnym oczom. Zobacz, co tam jest, a raczej kto tam jest oprócz Chealsea. OMG. Witajcie, dziewczynki, zejdźcie tutaj na dół. O, ja nie mogę. A co jeśli to jest chyba prawdziwa syrena? A co jeśli ona jest jakaś, nie wiem, zła albo coś? I co jeśli ona zaczarowała Chealsea? Może lepiej do niej nie schodźmy. Ale przecież ty, Klara, tak bardzo lubisz syreny. No wiem, ale boję się trochę. No to ja zjadę pierwsza i jak mi się coś stanie, to ci wtedy powiem. Okej. O, troszkę się boję. Dobra, już jestem. Wow, Chealsea! Przecież to jest prawdziwa syrena! Klara, chodź tutaj szybko! Na pewno? Chodź, że tu po prostu to jest prawdziwa syrena! Ona nawet w środku nie ma nóg! Skąd wiesz? Bo dotykałam przed sekundą i czuję i Chealsea mi powiedziała. Poza tym ona ma koronę. No dobra, już jadę. Wow, wow, Sara, Chealsea, miałyście rację, to jest prawdziwa syrena. Witajcie, dziewczynki, tak, jestem prawdziwą syreną. I jestem nawet księżniczką syrenek. Ale nie wiem, co ja tutaj robię, chyba się zgubiłam. Ojejku, jak to się zgubiłaś? W naszym basenie? Co ty robisz w ogóle w naszym domu? To było tak. Pływałam sobie w morzu, aż nagle mój klejnot z korony przeniósł mnie do tego basenu.
Znikłam i trafiłam tutaj. O wow! Wow! Taka moja historia i to nie kłamstwo. Wierzymy ci! A jak ty w ogóle się nazywasz? Jestem Syrena Basia. Basia? Zawsze myślałam, że syreny mają imię takie jak Emma albo Rose, Róża czy coś takiego. Otóż myliłaś się. A w takim razie, jeżeli ja już powiedziałam wam moje imię, to jak wy się nazywacie? Powiedzcie mi. Ja jestem Chealsea, najstarsza z dziewczyn, bo mam 9 lat. Jestem Klara i kocham syreny. A ja jestem Sara i bardzo lubię wróżki. A no tak, ja jeszcze bardzo lubię księżniczki. To ja jestem taką syreną księżniczką. Więc Klaro, Chealsea, jestem w sumie waszą ulubioną postacią. Tak, tylko bez obrazy, ale ja bardziej lubię księżniczki, nie w postaci syren. Dobrze, każdy lubi co innego. Nie mam was za złe. Dziewczynki, a opowiedzcie mi może waszą historię. Jak wy się tutaj znalazłyście? Basiu, my nie mamy co opowiadać, my tu mieszkamy. No ale co przed zobaczeniem mnie robiłyście? W sumie to Chealsea wymyśliła takie coś, że możemy pobawić się w księżniczkę, wróżkę i syrenkę. No i ja wybrałam księżniczkę, Klara syrenkę, a Sara wróżkę. Aha, rozumiem, rozumiem. A w takim razie, gdzie są wasze mamy lub rodzice? Zostałyśmy same w domu pod opieką Chealsea. No bo nasze mamy powiedziały, że już dawno temu nie były w trójkę na kolację. No więc my zostałyśmy same w domu pod opieką Chealsea. No bo co miałyśmy zrobić? Aha, rozumiem, rozumiem. A w takim razie, gdzie wasze mamy dokładnie pojechały? Do jakiejś tam restauracji, ale nie wiemy do jakiej. One nam takich rzeczy nie mówią. Ale tu dużo ludzi, dziewczyny, co nie? No bardzo dużo, Wika, bardzo. No dziewczyny, jakaś masakra wam powiem. Słuchajcie, Wika, a ty co zamawiasz? Nie wiem, może kawę albo rogalika jakiegoś, ale nie wiem. A ty, Tysia? Ja zamawiam też w sumie nie wiem. Nie mogę się zdecydować, tyle tu pysznych rzeczy. No tak, ja też się nie mogę zdecydować, dziewczyny. Może lećmy już lepiej do dzieci. Nie, dziewczyny. To ma być nasz wypad, nasz odpoczynek, za to wszystko, co robimy w normalnym dniu, a nie. Widzowie, to może my tutaj się zastanawiamy, co kupimy, a wy zajrzycie do naszych córeczek. Jak możemy cię przenieść do twojego świata?
Musicie wszystkie naraz wypowiedzieć swoje życzenia, ja je wam spełnię, a potem dotknąć wszystkie naraz mojego brylanta i ja się wtedy przeniosę. Dziewczęta, czego sobie życzycie? A może po prostu dotkniemy tego brylanta i ty się stąd teleportujesz, bo my nie mamy żadnych marzeń. Jesteście tego pewne? Tak! No więc dotykajcie. Dziewczynki dotknęły brylanta i... Wow, jestem z powrotem. A teraz, widzowie, dawajcie lajki, subskrypcje, piszcie komentarze i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!